Konsekwencje są bardzo poważne. Finansowe też. Mam się odnieść do liczb, czy do lat związanych z paragrafami, czy do rozwiązania, które... Liwka jest urodzona w czepku. Powiedziałem, no znowu na patencie, bo prokurator proponuje ugodę, zawiasy, chociaż się nie należą. Tak po paragrafach się nie należą. Bo wiecie, że zawiesić można wyrok tylko do dwóch lat. Ale prokurator zaproponował ugodę na bardzo korzystnych warunkach. Mówię, bierz, bierz, bo drugiej takiej okazji nie będzie.